O, a co to? Cudowne pianino, tylko dzisiaj darmowy odbiór bardzo ciężkie. Jeśli je chcesz, dzwoń do... Że co? Mojej siostry Agnes? My się kłócimy!
Przepraszamy! Silne z nas dzieciaki! <laughs>
Wy dwoje z mięśniami, lot do mnie! Macie pójść odebrać dla mnie pianino. Sama bym poszła, ale nie chcę. No i jest w domu mojej siostry, a się kłócimy, więc jak to zrobicie, możecie wziąć jedną rzecz z mojej upiornej skrzynki. Jedną!
Łapa małpy, lampadżina, lusterko do gadania z zombiakami.
Wow!
Interesujący wybór.
Jest taka symetryczna, w dodatku całkiem sporo waży.
Halo, to magiczna podkowa? Spełnia dwóm osobom jedno życzenie? Nic nie czaicie. Dzięki niej możecie sobie zażyczyć, czego tylko zechcecie.
O!
Ruchy po pianino, a będzie wasza.
Czyli umiecie grać na pianinie, tak?
Oj, tak jest! Uwielbiamy sobie pobrzdąkać na całej szczęce muzycznych ząbków.
Wow! W takim razie śmigajcie, czeka was bardzo długa droga przez miasto.
Robi się!
O, rety, zapomniałam, że pianina swoje ważą. Nie ma pani paleciaka czy coś?
<laughs> No to w drogę! Okej, a co do tego życzenia...
Chyba spokojnie możemy założyć, że myślimy o tym samym. Bierzemy, trampolinę!
Bierzemy trampolinę!
<laughs> Tak, powiedzieliśmy to samo! Zawsze tak mamy! Arbuz, dyskoteka, kowboj! <laughs> Żółtodziób, garść śrub, bigli, śmigli, gigli! Chrup! <laughs> Garnek i... sok! <laughs>
Który most?
Troluś się ucieszy.
No, Kiff, Barry, pianino. Chcecie przejść przez mój most? Sprawdźmy, czy się uda. Szykujcie się na moją wyrafinowaną zagadkę. <clears throat> Więc co to jest... Yy... U, co to... Okej, okej, dobra. Jest czarno-białe i yy, robi brzdąk, kiedy uderzysz.
Pianino?
Tak, dobrze. No, zgadłeś.
Nie idzie ci dziś, Troluś?
Ach, ta, sorry, dzieci. Wczoraj na grillu pokłóciłem się ze stowarzyszeniem zagadkowym.
Chętnie zostalibyśmy pogadać, ale musimy przenieść to pianino.
O, może wam pomogę?
Pewnie!
Pewnie zastanawiasz się, skąd wzięła się taka akcja z pianinem. Powiedzmy, że na końcu drogi czeka na nas trampolina.
Oj, mam dość tych zagadkowiczów. Twierdzą, że nie bardzo się przykładam. Ja, Troluś!
To trochę niepoważne kończyć przez to tak znaczącą przyjaźń, nie sądzisz?
Racja. Ja i Barry nie bylibyśmy tak długo przyjaciółmi, gdyby drobne nieporozumienia nas poróżniły. Co się nigdy nie stało i w życiu nie stanie.